Witam serdecznie. No cóż, no jak się nie da wygrać, to, to trzeba nie przegrać. I tak też dzisiaj wykonaliśmy nasze zadanie. Eee, Nie oszukujmy się, no, jesteśmy zespołem, który dzisiaj jest bardzo nieprzyjemnym przeciwnikiem, ale takie są nasze możliwości na dzień dzisiejszy i, i pracujemy nad każdym aspektem, nad, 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 nad wszystkimi aspektami piłki nożnej, ale, ale mówię, na dzień dzisiejszy jakby to jest naszą mocną stroną i z tego, z tego zamierzamy korzystać. Najważniejsza, znowu to co powtórzę, najważniejsza rzecz jest taka, że, że nie tracimy dużo bramek i, i to jest nas kluczem. Oczywiście priorytetem w piłce nożnej jest strzelanie bramek, a nie nietracenie i, i tak jak powiedziałem, będziemy nad tym pracowali, ale to jest żmudny i długi proces i, i, i mam nadzieję, że w przyszłości będziemy dużo lepiej się prezentować, chociaż uważam, że dzisiaj już, już, już trochę więcej było tych elementów stricte z piłką związanych i, i wydaje mi się, że tak naprawdę krok po kroku idziemy do przodu, także pragmatycznie jesteśmy do bólu, jeden strzał na bramkę skuteczny i strzelamy gola. No, taka nasza dzisiaj jest dola, ale, ale mówię, szanujemy ten punkt, bo, bo każdy punkt jest ważny dzisiaj na miarę możliwości naszych, także serdecznie dziękuję za, za, za kibicowanie naszym kibicom, bo, bo to też było ważne, że przyjechało dużo ludzi z Głogowa i cieszę się, że, że też razem z tym, z nimi możemy się mimo wszystko z tego punktu cieszyć.
Dzień dobry wszystkim. No wiedzieliśmy, że taki, tak mecz będzie wyglądał, że Głogów będzie głównie w fazie bronienia. Zresztą odkąd trener Plewnia przyszedł do Głogowa, to Chrobry bardzo poprawił obronę pola karnego, stąd też chcieliśmy szybciej posyłać piłki w pole karne, stąd też e, pozycja Drygasa i Mansfelda blisko stoperów. Tak też zdobyliśmy bramkę, więc to mnie, to mnie na pewno cieszy. Nie cieszy mnie nerwowy początek i znowu stracona bramka w bardzo głupi sposób. Uważam, że tą akcję mogliśmy, tak jak ostatnio w meczu z Arką, parę razy przerwać wcześniej. Druga połowa na bardzo duży plus. Myślę, że ostatnie trzy dni dały nam bardzo dużo odpowiedzi, bo ze sztabem bardzo mocno pracowaliśmy na to, żeby dowiedzieć się, co musimy poprawić i w pewnych elementach na pewno się poprawiliśmy. Teraz będziemy się koncentrować oczywiście na tym, żeby, żeby wyjść z tego dołka, bo nie ma co tutaj mówić. Nie punktujemy tak, byśmy chcieli, albo inaczej, nie punktujemy na miarę potencjału tego zespołu, w którego dalej wierzę. No to, co mnie na pewno jeszcze cieszy, to to, że wróciliśmy do gry, bo w ostatnich trzech meczach po straconych bramkach nie umieliśmy się podnieść, dzisiaj się podnieśliśmy i mam nadzieję, że to będzie taki, taka trampolina do tego, żeby się odbić i już w następnych meczach punktować. Zespół jest silny, będzie silny i, i myślę, że zobaczymy to w następnych meczach. Zresztą w to bardzo, bardzo wierzę. Także dziękuję dzisiaj za wsparcie kibicom.